Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Sponsorem programu jest Skup Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa 9. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Dzień dobry, Ewa Sejków, witam i zapraszam na informacje sportowe. Koszykarki CCC Polkowice po raz pierwszy w historii wywalczyły Mistrzostwo Polski. W finale Ford Germaz Ekstraklasy podopieczne Jacka Winnickiego nie dały swoim odwiecznym rywalkom z Wisły Can-Pack Kraków najmniejszych szans, wygrywając całą rywalizację 4-0.
Koszykarki CCC Polkowice nie zamierzały czekać na powrót do własnej hali i rozgromiły Wiślaczki na krakowskim parkiecie. Był to pierwszy sezon szkoleniowca Jacka Winnickiego w pomarańczowych barwach.
Jesteśmy najlepsi, udowodniliśmy Wiśle 7 razy w tym sezonie.
Dla Polkowic to pierwsze w historii Mistrzostwo Polski w koszykówce kobiet. W złotym składzie zagrała m.in. Magdalena Leciejewska, która wcześniej czterokrotnie triumfowała w Ford Germaz Ekstraklasie.
Dla mnie jest to piąte złoto z rzędu, każde smakuje inaczej i na pewno to polkowickie, tutaj zdobyte z drużyną z Polkowic, jest dla mnie ogromnym sukcesem i na pewno smakuje całkiem inaczej niż to zeszłoroczne.
Polkowiccy kibice gorąco przywitali ekipę CCC w rynku. Najskuteczniejszą zawodniczką finału została Valeria Musina. Sezon 2012-2013 był dla koszykarek CCC Polkowice niezwykle udany. Oprócz Mistrzostwa Polski Ford Germaz Ekstraklasy pomarańczowe zdobyły także Puchar Polski oraz awansowały do Final Eight.
Kolejne spotkanie o ligowe punkty rozegrają piłkarze pierwszoligowej Miedzi. Legniczanie zmierzą się na własnym stadionie z GKS-em Tychy.
Miedź w rundzie wiosennej jak na razie wygrała tylko jedno spotkanie. Nie zmienia to faktu, że podopieczni Bogusława Baniaka wciąż liczą się w walce o awans do T-Mobile Ekstraklasy. Czołówka ligi zgodnie traci punkty w ostatnich meczach.
Jeśli uda się w następnych kolejkach wygrywać również i wtedy te założenia, które sobie założyliśmy latem, się spełnią.
W gronie kandydatów do awansu najczęściej wymienia się Cracovię i Zawiszę Bydgoszcz. Legniczanie również chcą walczyć o promocję do Ekstraklasy.
Nie mamy stricte jakoś postawionego celu, że tak jak czytamy w gazetach, tutaj prezes Osuch, że jeśli nie będzie awansu w Bydgoszczy, wszystko się rozsypie. Tu prezes buduje stabilny zespół. Wiadomo, że jeśli nadarzy się taka okazja, to na pewno i dla klubu, i dla nas, i dla miasta, dla kibiców byłoby to na pewno wielkim handicapem, żeby w Legnicy po raz pierwszy w historii ta Ekstraklasa zawitała.
Najbliższe spotkanie ligowe z GKS-em Tychy odbędzie się dzisiaj o godzinie 16 na stadionie przy Alei Orła Białego w Legnicy.
Łucznicy Strzelca Legnica przygotowują się do sezonu letniego. Podopieczni Józefa Baściuka w najbliższym czasie wezmą udział w kilku turniejach na arenie krajowej i międzynarodowej.
Legniczanie jak co roku radzą sobie bardzo dobrze. Zaowocowało to powołaniami do reprezentacji Polski dla Katarzyny Szałańskiej i Krzysztofa Gorczycy. Zawodnicy Strzelca w najbliższym czasie wystartują w kilku ważnych zawodach.
1 maja mamy zawody dla młodzików i Ligę Młodzików w Karczowiskach. Także już całym pędem ruszyliśmy no, już z sezonem letnim.
W dniach 27-28 kwietnia odbędzie się międzynarodowy turniej z okazji 772. rocznicy bitwy pod Legnicą.
Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis sportowy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.